Fajnie.
Siemaneczko, witam was, jestem Marcin, a ze mną jest
Marcel.
I dzisiaj pobijemy kolejny rekord. Mamy taką nadzieję, nie? No. Marcel też będzie grał, więc zaczynamy. Ile będziesz miał, Marcel?
Nie wiem.
Nie wiesz? Dobra. Słuchajcie, Marcel ma dopiero 5 lat, masz, nie?
Mhm.
No, dopiero ma 5 lat, więc nie piszcie mi w komentarzach, że Marcel mówi niewyraźnie. On jest jeszcze młody. Ja też czasami powiem coś niewyraźnie, nie?
Mhm.
Lecę, lecę.
Cicho, bo mnie.
Ciu. Dobra, Marcel, uspokój się.
Dobra.
Włączymy sobie deskę, nie?
No.
Za chwilę, jak będę wolny.
To zielone.
297 desek mam.
Dużo, nie?
Strasznie.
Strasznie, strasznie dużo, nie?
Bardzo dużo.
Just
<laughs> Jasne. Słuchajcie, jeszcze może jutro pojawi się GTA San Andreas. O kurde. I być może jeszcze FIFA. FIFA 12 chyba. Bo mam FIFA 12. Tam może sobie zrobimy karierę jakąś fajną. Nie, Marcel?
Hmm?
Oczywiście Marcel tutaj nie jest na wakacjach jeszcze. Jeszcze nie ma koniec ferii, tak? O jen, jen. Na pociąg. Marcel, a twój rekord to ile on magnes był?
No nie wiem.
Nie umiesz liczyć, nie?
Nie wiem.
Znaczy, no.
Chyba 4.
4?
A.
Ale słabo.
Słabo, ale trochę. Słabo, nie? Trochę słabo, nie?
No na pewno tam miałeś 20 tysięcy może.
A może...
No, jeszcze nie umiesz liczyć do 20 nawet.
No.
Ja włączę sobie deskę na wszelki wypadek. O, się rozpierniczył.
No jakby pobije zaraz, nie?
Może pobiję. Może, Marcel, może jest głębokie i szerokie. Też, nie?
Mhm.
O, lampy uszkodziłem. O, się rozpierniczył. Tak, mój aktualny rekord poza odcinkami to jest 100 tysięcy, to jest milion, milion, no. Milion.
Oczywiście Marcel jest tylko dzisiaj wyjątkowo. Dzisiaj?
Jak to może jutro, ja sobie jutro mogę przyjechać.
No jutro nie przyjedziesz.
No zobaczymy, nie?
No nie przyjedziesz. Ty zawsze mówisz, że jutro przyjedziesz, że nie przyjedziesz.
Nie przyjechamy, no. Zapomniałem.
Nie przyjedziesz, bo masz ważną sprawę, nie?
Mam własną sprawę, mam lekcję do robienia.
<laughs> Jak lekcja odrobienia w przedszkolu.
Nie.
No tak, ty do przedszkola chodzisz.
Tak, ale... No ale wiesz, w domu mam.
Musisz coś narysować.
Tak.
No widzisz. Słuchajcie, Marcel lubi Lego, tak? Lubisz Lego, nie?
Tak.
A najbardziej Lego Ninjago, tak?
Mhm.
Lego Batmana też lubisz, nie?
No.
Lego Przygody.
Lego Przygoda. Lego Przygoda.
Wszystkie prawie Lego lubisz, nie?
Naprawdę. Oprócz Lego City.
Lego Star Wars.
Tak. Lego Star Wars też.
Fajne to jest. Ja lubię w takie coś grać. Ja lubię czasami pograć sobie w Lego Batmana. No uspokojenie. No ta gra jest bardzo uspokajająca. Łasie! Nie nadążam. DKK. Weź się nie rozwalaj na tym krześle. Co auć? Co ci się dzieje? Pierłeś.
No.
<laughs> Marcel! Co taki smutny? Zaraz będziesz grał! O, się rozpieprzyłem.
No wiem.
No, pobiłem rekord. 335. Teraz ty.
Dobra.
Pamiętaj, jak to się grało, nie?
No.
Tą myszką był.
A ja chcę tak.
Dobra?
Tu. Chciałem.
Nie, nie da się. Musisz mieć tam, czekaj. Chyba na internet. O, dobra. Gramy. Mów coś.
No wiem.
To mów, bo teraz masz słuchawki, no się rozwaliłeś.
Łe.
No to był <laughs> rekord Marcela. Nie śmiejcie się z niego, bo on jeszcze tak dobrze nie umie grać, tak? Na myszce.
No.
On na dotykowym to zapieprza jak Formuła 1.
Ale mogłem na tablet.
Słuchajcie, ja pobiłem rekord. O. Damy sobie do 300. 300 desek.
A masz tego. Radiem.
Mam.
Tej jeszcze nie mam. No jest głupia.
Mam.
Ten jest fajny, nie? Ta też, taki grubas!
A może tylko inne.
O, ten też jest fajny.
No.
Ona też. Ten też jest fajny. Ten jest bardzo fajny.
Ten fajny, fajny.
Ta jest głupia. Ten jest też fajny. Ta jest gruba. Ten jest maciora. No to jest Jake. Słuchajcie, to było na tyle. Na razie, cześć. Do następnego już trzeciego odcinka, w którym będzie leciała muzyka, a nie będziemy się odzywać, tylko przy przywitaniu. Po prostu się przywitam albo z Marcelem, albo sam. Nie, pożegnaj się. Powiedz nara.
Nara.
Wyraźniej.
Nara!
Dobra. Na razie, do następnego. Na razie.